Hej, cześć, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft, witam wszystkich serdecznie. To, co widzicie teraz na ekranie, to jest World of Goo, bardzo przyjemna gra, którą lubiłem sobie pograć. Mam po prostu parę ogłoszeń parafialnych, że tak się wyrażę, bo dzisiaj niedziela, y, dla was i, i nie chciałem grać w StarCrafta, bo za bardzo by mi to rozpraszało. To była fajna taka gra, która rozluźniała, nie chciałem też siebie pokazywać, bo no co ja będę was tam straszył swoją osobą w niedzielę o poranku. Jest godzina w tym momencie dwunasta, więc to jest bardzo, bardzo wcześnie. No dobra, to jak zwykle mój ulubiony tekst, a więc zaczynajmy. Po pierwsze, udało się, jest setka, jest was stu widzów, jestem z tego bardzo zadowolony, was ponad stu widzów, stu pięciu dokładnie, więc trzeba to jakoś uczcić. I jak już zapowiadałem wcześniej, organizuję mały turniej yy, tylko dla widzów, więc jeżeli oglądacie mój kanał i chcecie wziąć udział, udział w tym turnieju, to musicie się zapisać, nie ma innego wyjścia, inaczej nie przyjmuję zgłoszeń. Jak to będzie wyglądać? Będą dwie drabinki, drabinka Pro i drabinka, drabinka Pro oraz drabinka Fan. Drabinka Fan to jest od brązu do złota, drabinka Pro platyna i w górę. Chodzi o to, żeby ci gracze <laughs> no Pro nie z, zabrali się za bardzo za graczy Fan, żeby ci z Fan też mogli troszeczkę więcej pograć, być szczęśliwi, że dalej dojdą. Jaki jest limit graczy w tym momencie? Nie wiem. Powiem tak, jest mm, strona, na której będzie odbywał się ten turniej, przez który, która tworzy drabinki, to jest Binary Beast. Na dole będą wszystkie linki do drabinki Pro i drabinki yy, Fan i tam jest tak, że to musi być yy, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa i tak dalej. Więc rozumiecie, że musi być minimum te liczba musi być albo cztery, osiem, szesnaście i tak dalej dla obu drabinek. Aktualnie zgłoszeń mam około dziesięciu z drabinki Fan, więc zapraszam, zgłaszajcie się, nie martwcie się. Oba finały z obu drabinek zostaną umieszczone na YouTubie. Zrobimy też, jeżeli będziecie chcieli, że tak powiem, wielki finał, czyli obie triumfatorzy obu drabinek wezmą udział w, w jednym meczu, takim po prostu pokazowym, żeby się zabawić. Co dalej? Tak, termin. Może powiem teraz termin. Termin to będzie przyszły tydzień, albo piątek, sobota, tudzież niedziela. Zobaczymy, jak będzie. Najprawdopodobniej to będzie sobota albo niedziela. Termin zapisów to jest, dajmy na to, sobota rano. Jak się zapisujecie? Wysyłaj, wysyłacie mi na YouTubie, na moją pocztę, tam wysyłacie mi prywatną wiadomość w tytule, nie w wiadomości, tylko w tytule wpisujecie swój nick z StarCrafta, kropka, numer I D. To jest bardzo ważne, żeby tego nie pomylić, bo dzięki temu będę w stanie was, że tak powiem, sparować, że będziecie przydzieleni w drabince do kogoś.
Yy, następna rzecz, yy, nagroda. Jaka będzie nagroda? Nagroda będzie, w, w, będzie oczywiście <laughs> tylko i wyłącznie to, albo aż to, że umieszczę, umieszczę mecze finałowe na YouTubie. Mecze finałowe myślę, że będą do dwóch zwycięstw na razie, zobaczymy jeszcze. To takie szczegóły małe się jeszcze da ustalić do końca. Zobaczę, jaka będzie po prostu ilość chętnych. Jak będzie więcej chętnych, to wtedy zagramy mniej meczy. Jak będzie mniej meczy, jak będzie mniej chętnych, to tych gier może będzie trochę więcej. Jedną rzecz mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o drabinkę fan, będzie to podwójna eliminacja, czyli zaczynacie z normalnej drabinki, jeżeli przegracie, zostaniecie wyeliminowani, wpadacie do drugiej drabinki, gdzie grają też inne osoby, które przegrały. Czasami jeden mecz może nie wyjść, więc taka, taki sposób, żeby dłużej sobie po prostu pograć, żebyście zagrali przynajmniej te dwa razy minimum, żeby nie było, że raz gracie i bu, nie udało się, mam dosyć StarCrafta, nie chcę tego więcej widzieć. A teraz przechodzimy do zasad. Zasada numer jeden, najważniejsza zasada według mnie. To ma być dla zabawy. Szczególnie drabinka fan ma być, jak sama nazwa mówi, dla zabawy, żeby co niektóre osoby poznały pierwszy raz, co to jest y, turniej StarCrafta i jak to wygląda, troszeczkę stresiku i tak dalej. Nie denerwujemy się, nie błagam, nie bluzgamy, oglądamy swoje replaye i wyciągamy z niego wnioski. Następna rzecz. Osoba, która wygra, musi zrobić print screena, żeby to udowodnić. To musi być print screen najlepiej ekranu już jak się przychodzi do ekranu wyników i tam będzie napisane, kto wygrał, kto przegrał. Robicie mi takiego print screena i już. Mapy, na których gramy. Będzie podana w tym tygodniu, w połowie tygodnia, myślę, pula map. Na tym filmiku, dokładnie w opisie tego filmiku, on będzie w ogóle przez cały tydzień wyświetlany na głównej stronie mojego kanału. Będzie podana pula map. Mogę od razu powiedzieć, że nie będzie Scrap Station, więc nie będziemy w to grać. Jeżeli będzie, yy, będzie, będziemy grać do dwóch wygranych, pierwsza mapa będzie zgodnie z rundą, jaka będzie ustalona, drugą mapę wybiera osoba przegrana, ale tylko z puli yy, nagród. Tylko nie z puli nagród, a z puli map. Czy coś jeszcze? Tak. Mi się wydaje, że coś jeszcze będzie. No tak, będą linki do tych dwóch drabinek na dole, jednak zgłoszenia wysyłacie mi, możecie tam wchodzić na te linki, patrzeć, ile osób jest. Ja będę starał się w miarę regula- regularnie to robić. Aktualnie teraz nie miałem na to czasu, tylko tam parę osób wrzuciłem. Jeżeli jesteście graczami, że tak powiem, pro, platynę i wyżej, też się zapiszcie, wystąpicie potem na kanale, jeżeli wygracie. I jeszcze jedna rzecz, jedna bardzo, bardzo ważna zasada, jak już mówiłem chyba wcześniej, czy nie mówiłem, nie, zero marudzenia, że ktoś gra tylko Marine Marauder and Medivac, że ktoś używa tylko pulpeta śmierci. No taka jest ta gra, takie są realia, najlepsi też tego używają. Jeżeli ktoś zrobi six pula, no trudno, wpadliście na six pula, tak jest. Po prostu nie denerwujcie się tym, nie płaczcie, nie, nie płaczcie, mówię na zasadzie, żebyście nie krzyczeli na drugą osobę.
Bo to nie o to chodzi, po prostu gramy, chcemy się nauczyć, ma być przede wszystkim zabawa. Ja sam osobiście nie będę brał udziału w turnieju, będę co najwyżej oglądał, jeżeli zaprosicie mnie do jakiegoś meczu, będę po prostu je oglądał. Nie będę lowi-, nie będę robił live streama, bo chyba mój internet tego nie wytrzyma i komputer też nie, tym bardziej, że musiałbym to robić z laptopa, bo na nim mamy yy, serw-, yy, serwer europejski zainstalowany, więc mnie w tym wszystkim nie będzie. Tak więc dobra, słuchajcie, a i najważniejsze jeszcze raz, jest to turniej dla widzów, podkreślam to, chcecie wziąć udział, zapiszcie się, powiedzcie znajomym, niech się zapiszą i razem po prostu się troszeczkę zabawimy. Jest to pierwszy setny turniej. Dlaczego setny? Bo za każdym razem jak będzie setka widzów więcej, będę organizował właśnie taki turniej, żeby trochę zobaczyć, żeby trochę się zobaczyć, bla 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 bla, robię to bez dubli, żeby zobaczyć, jakie postępy robicie i żeby się trochę zabawić w tym wszystkim. Dokładną datę, kiedy turniej będzie, umieszczę gdzieś w połowie tygodnia. Będzie to albo piątek, albo, al, nie piątek, albo sobota, albo niedziela. Zobaczę jeszcze, jak z tym wszystkim wyjdzie. Godziny też nie, nie jestem pewny. Domyślam się, że nie wszystkim godzina dwudziesta też pasuje. Zobaczymy. Termin zapisów to jest sobota rano. To jest tak mniej więcej termin, kiedy trzeba się zapisywać. Jeżeli ktoś się spóźni na swój mecz, na, na otwarcie z piętnaście minut, przykro mi, przegrywa walkowerem. Dobra, to ja kończę. Na razie, cześć, żegna was Emil z kanału EmStarcraft. Trzymajcie się.